Cezary Pazura urodził się trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w Tomaszowie Mazowieckim. Wychowywał się w niewielkiej miejscowości osiedle Niewiadów. Rodzice. Cezary był długo wyczekiwanym dzieckiem Zdzisława i Jadwigi Pazurów. Miłość do filmu i teatru wyniósł z domu rodzinnego. Jego ojciec prowadził amatorski teatr, przez co oswajał syna ze sztuką. Małemu Cezaremu bardzo podobało wcielanie się w rolę, udawanie kogoś innego. Bardzo chciał przenosić się w ten sposób w czasie, zakładać kostiumy, jeździć konno czy walczyć na szpady. Brat. Gdy Cezary miał siedem lat, na świat przyszedł jego brat Radosław. Bracia świetnie się ze sobą bawili, choć nie zawsze dogadywali. Radosław był pod wielkim wpływem swojego brata i chciał go we wszystkim naśladować. Oboje uwielbiali wcielać się w różne role. Swoje dzieciństwo wspomina z rozrzewnieniem, jednak cieniem na te wspomnienia położyło się jedno wydarzenie. W wieku jedenastu lat został brutalnie pobity przez miejscowego menela. Do dzisiaj po złamaniu żeber ma lewą stronę klatki piersiowej niżej od prawej. Cezary dużo czasu spędzał na nauce. Przez lata służył do mszy jako ministrant, a nawet brał pod uwagę przystąpienie do egzaminów w seminarium. Gdy jednak w czasach licealnych biskup pytał go, czy chce pójść do seminarium, wiedział już, że tak jak jego rodzice, chce mieć w przyszłości dzieci. Wykształcenie. Po liceum z powodzeniem przeszedł egzaminy w Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. Cezary Pazura mówił w jednym z wywiadów, że miał to szczęście trafiać w swoim zawodowym życiu na właściwych ludzi. Pierwszą taką osobą był Jan Machulski, opiekun jego roku, który nauczył go gotowości aktorskiej, czyli tego, że aktor musi być gotowy do wykonania zadania aktorskiego w każdych okolicznościach i o każdej porze. W czasie studiów dorabiał, pracując na weselach jako kelner. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku ukończył Łódzką Szkołę Filmową. Kariera aktorska. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Cezary Pazura rozpoczął pracę jako aktor teatralny w Teatrze Ochoty w Warszawie. Jako aktor filmowy zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku rolą druha Pumy w filmie Czarne Stopy. Jego pierwszą ważną rolą na dużym ekranie był występ w Krolu Władysława Pasikowskiego. Po filmie, który miał premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, z dnia na dzień stał się gwiazdą. Najważniejsze role filmowe i serialowe. Cezary Pazura pojawiał się w wielu kultowych filmach. Do najważniejszych ról w jego aktorskiej karierze należą występy w filmach Psy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, Polska Śmierć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, Psy dwa. Ostatnia krew tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, Nic śmiesznego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, Tato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć oraz wiele innych.
Jego najważniejsze role serialowe obejmują takie produkcje jak Pogranicze w ogniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, trzynasty Posterunek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, Faceci do wzięcia dwa tysiące sześć do dwa tysiące osiem, Przypadki Cezarego P. dwa tysiące piętnaście, Powiedz tak. dwa tysiące szesnaście. Został zapamiętany także z wielu ról dubbingowych. Jego kariera aktorska trwa już ponad trzy dekady, a role, które zagrał, idą w setki. Zagrał w sumie około sto trzydzieści ról filmowych oraz wiele ról serialowych. Jest uznawany za jednego z najpopularniejszych aktorów polskiego kina lat dziewięćdziesiątych, jest zdobywcą licznych nagród filmowych oraz laureatem wielu festiwali. Poza grą w produkcjach filmowych, serialowych i teatralnych na swoim kanale na YouTube jako wujek Czarek zdradza kulisy pracy aktora.